Przejdźmy zatem może do chyba najmniej oldschoolowego z tematów, z tych wszystkich gier, które żeśmy omawiali, czyli w zasadzie przechodzimy do Overwatcha. Aczkolwiek, no, ja zawsze to powtarzam, mi się zawsze Overwatch kojarzył troszeczkę z G.I. Joe, nie wiem czemu, ale ten konflikt globalny, te unikalne jednostki i w zasadzie to mi przyciągnęło do tego, ja nie jestem fanem FPS-ów przesadnie. Nie jestem, dlatego, że nie jestem dobry, nie?
Mhm.
Ale Overwatch ciągnął mnie, jestem wyżej od ciebie.
Ale nie jesteś.
Overwatch.
Bo ja już nie gram.
Od czego by tu zacząć? Tyle się tu narobiło przez te ostatnie 4 lata, zwłaszcza przez ostatni rok, że to jest absolutnie masakra.
No cóż,
Absolutnie.
jeśli chodzi o oczekiwania, jakie bym miał względem Overwatcha, na pewno, chociaż niby nie ma być, ale węszę nową postać, że coś albo zapowiedzą, albo pokażą. Bo to się już trochę stała tradycja, że coś zawsze pokazują.
Niby Jeff tam... Niby Jeff mówił, że ta Echo ma być, no i w zasadzie taka ważna postać. Powiedzieli, że nie będzie od razu, czyli wszyscy mówią, jak ważna, jeszcze taka zapowiedziana, po raz pierwszy pokazana na poprzednim BlizzConie, no to się chyba na tym BlizzConie powinien pokazać, nie? Taka niby ważna ma być. Zmieniająca losy.
Aczkolwiek, co bym w sumie oczekiwał dziwnego?
Mówimy tutaj o tym białym robocie z poprzedniego tego, nie?
No właśnie pamiętam, że strasznie nie chcą jej wypuścić coś. Aczkolwiek no z oczekiwań, oprócz jakiejś postaci, cóż, przechodzimy do nieprzyjemnego tematu reworku Overwatcha jako gry.
Znaczy, jeszcze chciałem dorzucić, myślę, że Cinematica się możemy spodziewać. To jest, myślę, że 100% będzie, 100%.
No to na pewno, chociaż
No, chyba, no, myślę, że
może jakieś fabularne, jakieś misje fabularne by się bardzo przydały, żeby cokolwiek liznąć świata, bo stworzyli coś fajnego, chyba, ale trzymają to dla siebie.
mogliby powiedzieć, że to jest No właśnie, albo kurczę, właśnie nie trzyma <laughs> na siebie. Bo też nie mają.
No pytanie.
Wyjść coś wymyślę. To jest właśnie to, bo przykładowo przypomnijmy sobie, jak wydali ten komiks z Baptistem, nie? Pamiętasz? I co użyli tego eventa, co można było tą skórkę zdobyć, tą białą, nie? Pamiętasz?
No właśnie.
Przedstawili tego Azjatę i przedstawili tego Małgę, tego wielkiego z karabinami, nie?
No właśnie, to miał być taki big reveal, a w sumie nie wiadomo, kto to był nawet.
A wyszło na to, że puścili eventa wcześniej, puścili postać później i puścili kompletnie kogoś innego, niepowiązanego Sigmę. Kompletnie niepowiązana postać z tym, co wydali.
No.
Chociaż przyznali się później wcześniej, że to miał być Mauga, ale im kompletnie nie pasowały skille. To nie wiem, jak oni to projektują.
No cóż, no.
Pokazali w komiksie gościa z dwoma kałachami wielkimi i tarczą, a się okazało, że wyszedł przy gościu lewitujący, rzucający dwie kulki.
Mhm.
No to wy, ludzie, jak wy projektujecie te postacie?
W życiu bym nie powiedział.
Ilość, ale przynajmniej ilość broni się zgadza, są dwie.
Coś tu było nie tak.
<laughs> Tak. Ilość broni w postaci musi się zgadzać.
Tak, ilość kulek, tak.
No ale to faktycznie proces projektowania postaci to jest taki Blizzard, what are you doing? Blizzard, stop!
Właśnie. Właśnie taki wspólny grunt tych wszystkich gier zaczynam węszyć, że po prostu jest okropny problem z organizacją. Nie wiem, czy sobie nie radzą z tyloma ludźmi. Ponoć mają duże teamy, ale jak to jest zorganizowane, to ciężko powiedzieć. Czy są jakieś naciski na nich, czy nie, czy po prostu im się nie chce.
Mi się wydaje, że
Albo w ogóle nic nie chcą robić.
dużo u nich zaszkodziło to, że wszedł Activision, nacisnął, słuchajcie, chcemy Overwatch League szybciej, bo wpisowe do Overwatch League chyba było 20 czy 30 milionów od firm, nie? To były konkretne pieniądze i firmy to płaciły, musiała ruszyć liga, nie?
Mhm.
Ruszyła liga i się okazało, że gra ma w cholerę bugów. I oni pewnie siedzieli i to wszystko łatali. To jest, ja podejrzewam, że to było w tym, że oni w sumie marnowali czas, który mogliby, znaczy marnowali, wiadomo, naprawiać grę to jest coś okej, nie?
No.
Tylko że oni w sumie potem patrzyli, co robią profesjonalni gracze, jak mamy poprawić grę, żeby nie widzieć ciągle tych samych 6 postaci z 30, które mamy, kurczę, wieś. I tak było.
No właśnie.
Co zmienili?
Meta zawsze jest problematyczna poniekąd.
Co zmienili, to meta była cały czas 6 postaci, nic się nie zmieniało i to była masakra, co oni tu wymyślali, nie?
Ale to jest też problem w zasadzie hero gier, czegokolwiek, że jest po prostu kilka, albo nawet kilka skillów, jeśli wliczając WoWa, albo nawet kilka kart, wliczając Hearthstone'a. Że jest po prostu kilka rzeczy, które bądź co bądź są najlepsze i to się kiedyś zaczyna stosować.
Aczkolwiek powiem wam, jak śledzę troszeczkę scenę League of Legends, jeśli chodzi o profesjonalną scenę, jak pamiętam, jak pierwszy raz oglądałem, to pamiętam jedną rzecz, że miałeś trzech junglerów, najlepszych dżunglerów, nie? Najlepszych, jacy byli w grze i oni praktycznie wybierali drużyny pośród tych trzech. Nikt inny się nie liczył. Na topie były dwie postacie, cały czas ze sobą się tłuczące, Shyvana i Trundle. Nikt inny, ewentualnie Mundo jak zbudowali, czyli z ponad 100 postaci, nie?
Mhm.
A w tym sezonie wszystkie postacie w profesjonalnych rozgrywkach zostały piknięte. Wszystkie. Wszystkie z ponad 145 postaci.
No tak, ale też, no właśnie, to też kwestia ilości, bo jednak Overwatch ma dużo unikalnych postaci, znaczy dużo.
Trochę unikalnych postaci w porównaniu z LoLem, który ma 1 500 000 postaci i ciągle się wysypują po prostu już z tej garści <laughs> coraz to nowsze.
No to jest sporo. Nie no, zgoda, ale wiesz, chodzi mi bardziej o to, że w zasadzie masz te nowe, te opicowane, te z nowymi mechanikami, dużą mobilnością, a jednak znajduje...
Mhm. I ładniejsze.
Tak, ładniejsze, a znajduje się powiedzmy jakaś drużyna, która weźmie jakiegoś starego czempiona sprzed 10 lat, niereworkowanego nigdy, który tylko idzie do przodu, albo zobacz, Veigar, kurczę, praktycznie jak mu zabrali tą klatkę, tak wchodzimy w nerdowskie rzeczy, a wie o co chodzi, jak zabrali mu tą instant klatkę, to on był praktycznie, on był na supporcie przez tą instant klatkę, nie?
<laughs> No właśnie, jakiś sekret mogą zawsze w nim odkryć. No cóż. No. Mhm. Aha.
Bo od razu łapałeś kogoś, nie?
Mhm.
Jak zabrali mu ten instant cast i musiał, to chyba to jest sekunda, żeby się pojawiła, nie? To on w ogóle nie był grany. A teraz normalnie biorą go na mida i on sobie tam stakuje te swoje, wiesz, kulki i tak dalej, nie? Chodzi o to, że potrafili doprowadzić grę do momentu, w którym wszystkim może zagrać. Jasne, są mocniejsze rzeczy. Tu wiadomo, pokazali statystyki z Mistrzostw Świata, to dwóch AD carry są najwięcej pikowanych, takie te nowsze postacie, wiesz, nie? Ale inne też są brane.
Mhm.
I to jest to. A w Overwatch to było dosłownie pierwszy sezon, co oglądałem, Tracer Genji, D.Va Winston, Lucio i Zenyatta, bo mogli leczyć albo z tego i to był dive, nie? A ewentualnie Ana, jak potrzebowali coś takiego, ale to generalnie były cały czas te same postacie. Z jednej strony z drużyny i kto pierwszy zabił jedną postać, to wygrał teamfighta, nie?
Mhm.
A w tym sezonie, co się tam skończył, który tam jeszcze niedawno był, co zanim wprowadzili te 2-2-2, do którego przyjdziemy jeszcze,
<laughs>
to praktycznie miałeś, grane były trzy tanki, trzy supporty i nikt nie pikował praktycznie DPS-ów, których jest najwięcej w grze, to jest więcej niż pozostałych postaci, nie? I praktycznie miałeś też w kółko te same nudne postacie, które się tam tymi nudlami obijały, przez te tanki, kurczę, po 500-600 życie mieli, nie? Zanim to padło, wąko to się tego, w końcu D.Va naładowała po 2 minutach bomby, kogoś tam zabiła i to był cały mecz.
Właśnie też to był problem. Mhm.
I tego się nie dało oglądać, wiesz? Dlatego w momencie, kiedy się pojawiło jakiś tam przeciek, że ta nazwa robocza Overwatch 2, to kurde spekulacje poszły na maksa praktycznie.
Węszyłbym bardziej 2.0 niż faktyczną dwójkę w tytule.
Też mi się jak wydaje, no bo w tym momencie wydanie drugiej części Overwatcha, w momencie, gdy jest tyle zarzutów graczy, które w żaden sposób nie zostały przez Blizzarda jakoś, no nie doczekaliśmy się odpowiedzi w postaci jakichś patchy, większej ilości wydarzeń, szybszego tempa wprowadzania nowego kontentu, no to w tym momencie wprowadzenie drugiego Overwatcha wydawałoby mi się dość ryzykownym posunięciem.
To był mega policzek praktycznie. Czekamy na coś, na
No.
Aczkolwiek
zmiany, a macie nową grę, o, kupcie sobie.
Byłoby to teoretycznie uzasadnione w wypadku przejścia na nową generację konsol i zostawienia starego Overwatcha na starej.
Ale tutaj byłby problem, no bo bądź co bądź Overwatch edycja na takiego Switcha, no to wyszła dosyć niedawno. <laughs>
No właśnie, więc byłby ten PC standardowo pozostawiony z wszystkim i Switch, który niedawno dostał coś.
Pomijając fakt, że no właśnie, miałbyś jeszcze Overwatcha, który jest na PC-cie i miałbyś praktycznie dwie gry konkurującego tego samego jednego gracza, nie? Miałbyś podzielony rynek tych samych ludzi na dwie gry i
No. Myślę, że też właśnie problemem jest takie mega rozbicie tego player base'u, gdzie z tego co czytałem, każda konsola ma inny balans i inaczej to muszą jakoś tworzyć i wymyślać, to jest na pewno trochę problematyczne.
asystowanie, celowanie mają. Także nie sądzę, żeby to faktycznie miała być druga część, oddzielna gra. Też nie jestem daleko. No to po prostu było... A samo to, że ja osobiście bym nawet na ten drugi tytuł praktycznie nie patrzył. Z prostego przyczyny. Jak widzę, jak się Blizzard opiekuje jedynką, ja im kurde po prostu nie ufam.
No właśnie już zaufanie stracili, to Blizzard Quality już tak po prostu opadło i bardziej stało się karykaturą, że teraz prześmiewczo można użyć Blizzard Quality.
Praktycznie przez
O, zostawiają grę kolejną, haha.
ostatni rok, ponad rok, nie było żadnego nowego kontentu, potem poza kosmetycznymi tymi, których też było jeszcze mniej, tymi dodatkami. I w zasadzie no, nie wykazali się, skąd ta pewność, że się wykażą w przyszłości, dla mnie żadna. Pokażcie mi tą grę, że potraficie odpisować, to wtedy się zastanowię, że ewentualnie coś w przyszłości.
Znaczy, jest też szansa, przynajmniej tak właśnie wymyśliłem na prędce, że jest szansa ominięcia dodania jakiegoś single playera poniekąd, nawet malutkiego do Overwatcha, którym mogłoby być seria animowana na przykład na Netflixa, bo oni lubią wydawać dużo rzeczy.
Ja właśnie się zastanawiam, czy może
Czemu nie?
jest ponoć
Obejrzałbym.
jeden z przecieków, których jest full, każdy sobie wymyśla coś, powiedział, że ponoć Blizzard poważniej rozważa, ja się szczerze mówiąc dziwię się, czemu nie rozważają tego praktycznie od razu, kiedy mieli taką super popularność, że oni powinni wejść z jakimś show. Nawet to nie musiało być super animowane na zasadzie tych cinematików, które robią. Pamiętasz to anime, jak wypuszczali Doomfista, co on tak wali w ścianę i walczy z Winstonem, jak wyrywa Tracer ten teleporter?
Nie, to tam też po prostu... A, tak, no.
Nawet coś takiego by wydali, to ludzie by tu oglądali, bo to Overwatch, kocham tą postać tutaj, czy kiedy moją postać się pojawi, czy coś takiego.
Pamiętam to. Znaczy nawet wiesz, mógłby być na przykład, o, ale super pomysł. Dzięki mózgu.
Mogliby zrobić coś pokroju tych Animatrix albo Śmierć, Miłość i Roboty, coś takiego to się nazywa, że każdy odcinek w sumie inaczej wygląda i jest o czym innym.
I innej postaci.
Inny styl, inna postać, go, go crazy.
No.
Taki na przykład Hanzo albo Genji mogliby mieć w takim, wiesz, starym stylu takim filmów kung fu albo innych chińskich różnych, że są takie dramatyczne ekrany, jak w Samuraju Jacku albo coś takiego. O, zgarnąć tą ekipę, już w ogóle byłoby super. Czemu nie?
Aczkolwiek na chwilę obecną moim zdaniem teraz jak tyle, taki spory też odpływ jest z Overwatcha, głównie tego, że w zasadzie ludzie nie mają co robić. Obejrzą cinematyki, ludzie oglądają cinematyki, nawet już nie grają po prostu, nawet ci, co w ogóle nie grają, oglądają, bo im się
Mhm. Ja w sumie oglądam zawsze, a prawie nic nie gram.
są fantastyczne, to trzeba przyznać i w sumie, ale ten hype taki, żeby się dowiedzieć, co się dzieje w świecie, w tym Overwatcha, praktycznie już mi się wydaje, że mocno, mocno przekroczyli ten pik, że to jest mocny spadek teraz i wydaje mi się, że jeżeli nie dołożą do Overwatcha czegoś więcej, jeśli chodzi o fabularnego, do samej gry, to te seriale mogą nie chwycić już. Mi się wydaje, że troszeczkę jest za późno na to. O ile uważam, że one są potrzebne, powinny być, ale powinny być jeszcze dołożone właśnie jako coś ekstra do Overwatcha, a nie same, bo jak zostaniesz z samym multiplayerem dalej, to ciągle będzie niewystarczające. Zwłaszcza, że w zasadzie no, pokazali, że potrafią. Nie wierzę im, że oni mówią, że te misje, które dostajemy na archiwa, że oni to robią jeden rok cały, bo to jest no, bez przesady.
No cóż, no, jakoś nie wierzę, że to jest tworzony rok.
Ja podejrzewam, że są...
Znaczy, no właśnie i tu też wchodzimy w ten temat zaufania do Blizzarda, bo mówią, że tworzą to rok, że tak się starają, ale jak już odpalisz tą grę i widzisz te puste na przykład plansze, jak ta ostatnia, gdzie tam pchało się jakiegoś tira z beczkami czy coś i były puste pomieszczenie, jakaś wieża niedokończona po prostu wbita w ziemię czy coś, to nie widać.
No, znaczy wiesz, ja mogę uwierzyć, że oni to robią rok, ale to w takim razie w tej ekipie, która to robi, tam są może dwie osoby czy trzy, nie? To może faktycznie dłubią to rok, nie? Także wiesz, była jeszcze koncept taki, że w sumie, że Overwatch 2, jak to zwane jest, że to w sumie może być też płatny, ale dodatek taki, wiesz, add-on fabularny, nie w pełnej cenie, ale powiedzmy taki, powiedzmy 60, 80, no.
Też. No właśnie też o tym pomyślałem, że mogliby stworzyć coś takiego. 6 dyszek bym dał maksymalnie.
I doczepiane i miałbyś single player tam,
<laughs>
50 groszy.
to bym się skusił.
Tak.
Ale też inaczej, dokładany ten single player do tego, masz tutaj ten, silnik jest troszeczkę podpisowany i opowiedz mi fabułę, która się dzieje teraz w tym momencie, jak się żeście zebrali, go.
Mhm.
A w eventach możecie mi opowiadać, co się działo w przeszłości, ale teraz dajcie mi, chcę wiedzieć, co się teraz dzieje, co robi Sombra, co robi Talon, bo to się w sumie widać, że coś tam się dzieje, a my kurczę ciągle jakieś szczątki widzimy.
No właśnie też Też to jest dla mnie problem obecnego Blizzarda, gdzie ta fajna fabuła, o której tyle mówią, dzieje się w tle. Przejścia między dodatkami w WoWie na przykład zawsze dzieją się w książkach. I wchodzisz do tego dodatku i tak, o, co się dzieje? <laughs> Tak przychodzisz jak memiczny gość z Pulp Fiction i takie, o, co robimy? <laughs> Cześć chłopaki, czemu ja nie gram? <laughs>
Nie, bo zobacz, bo to będzie coś takiego, że pamiętasz ten Cinematic z Divą, nie? Te atakujące
Mhm. Te roboty takie mackowe.
te roboty, nie? Wszyscy na początku, o, mniki atakują mnie, ale tyle czasu się nic nie działo, że ludzie siedzą, analizują, to technika przypomina mi Talon, nie?
Mhm.
A potem nagle Blizzard przyjdzie Michael Chu i ej, to Talon zaatakował Busan.
Mhm.
Tak, wiemy, już kurczę, rozgryźliśmy to rok temu, jak żeście to pokazali, bo już nie mamy co robić, to gryziemy każdy szczegół z waszego klatka po klatce, bo nie mamy fabuły, więc musimy gryźć każdą pierdołę. I to też jest jeden z tych straszaków, że oni teraz wyjdą z czymś absolutnie banalnym, który może nie zatrybić. Sam ten komiks, który, znaczy te opowiadanie, co wydali, szczerze mówiąc, spodziewałem się minimalnego twistu, tam nie było żadnego twistu.
No cóż.
To było pójście po najprostszej linii, te jedno opowiadanie, po najprostszej linii, bez absolutnie żadnego twistu. Po maksymalnie bohaterskiej linii, którą mógł napisać, kurczę, każdy, nie wiem, dziesięciolatek.
No.
Ładnie napisane jest, to trzeba przyznać, ale to jest, kurde, nudne. Się spodziewałem.
Ładną historię napisałeś, Blizzard.
Masz tu
Dziu, dziu, dziu.
5 minut, bo ja jestem, bo pani profesor umie lepiej. Na 5 umie pani profesor, na 6 pan Bóg, nie? Zawsze tak było. Także mamy ten wątek. Ewentualnie no po prostu to, co się wydaje takie najbardziej prawdopodobne, bo w sumie jak miał być to dodatek płatny, to musiałoby być coś ekstra, żeby ludzie wyłożyli kasę, nie?
Mhm.
Nie sądzę, żeby tutaj oni dołożyli coś ekstra. Że to będzie coś może co najwyżej solidnego, ale to nie jest rzecz, którą dadzą radę sprzedać, że tak powiem, jako coś, co mogą sprzedać. Także myślę, że ten Overwatch, tak jak mówisz, 2.0, to będzie po prostu jakiś upgrade. Upgrade, jakiś remasterek, usunięcie wadliwych rzeczy, wprowadzenie jakichś tam drobiazgów.
Czyli całej gry.
No właśnie, wiesz, ja mógłbym wymieniać mnóstwo rzeczy, które mogę poprawić, wiesz, nie?
<laughs>
Wiesz, chociażby zacząć od regularnych patchy, powiedzmy co 2 tygodnie, usuńcie medale, zaworkujcie te złote bronie, bo po cholerę one są, wiesz, nie?
Mhm.
Ktoś nie gra postacią, a wychodzi postać, to już kupuję, bo jestem w Grandmasterze od pierwszego sezonu, to mi kurczę lecą punkty za darmo.
No właśnie.
Jakiś czytelny system, nie wiem, zdobywania tych punktów w rankach, tak żeby nie było, że raz zdajesz kurde 50, a drugim razem 3.
<laughs>
Tak samo z disconnectami, że jak w sumie cię wywali z meczu, podczas meczu cię wywali, to nie masz po co wracać i tak dostaniesz karę, nie?
No właśnie, to też jest problem.
To po co wracać, nie?
To jest takie not player friendly niektóre systemy są.
To po. Dlatego do połowy rzeczy w grze mogą się doczepić i gdyby faktycznie tą, powiedzmy, dużą ilość tych rzeczy, nawet tych drobnych poprawili, to już ludzie by inaczej na to spojrzeli, o ile poprawią, nie? Ale my też chcemy oczywiście nowy content. To jest poprawienie błędów to nie jest coś, czego się spodziewamy chyba po BlizzConie, nie?
No właśnie, potem pokażą się nowe błędy i w sumie donikąd to nie prowadzi.
Ech.
Więc no pytanie, czy chcemy ciągle poprawiać jakąś szafkę, z której wysypują się książeczki, czy coś tam faktycznie porobić mądrego.
Pal. Wiem, że ostatnio nie grasz, ale coś tam pamiętasz z tej gry.
Były pistolety. Się strzelało. Nie, ale mówiąc poważnie, wydaje mi się, że w przypadku Overwatcha, tak jak już wcześniej powiedzieliśmy kilka razy, że raczej będzie to dodatek, a nie pełnoprawna dwójka, no to myślę, że to by było rozwiązanie mądre ze strony Blizzarda, ale z drugiej strony Blizzard ostatnio mądrych rzeczy nie robi, więc jest szansa również na to, że wyjdzie dwójka. Mnie jako gracza, który odpadł już po jakimś czasie ze względu na fakt, że po prostu byłem po prostu zmęczony rozgrywką, już mnie tyle ta gra nie trzymała, żeby dalej w to grać. Wydaje mi się, że raczej dwójka, która miałaby lepszą grafikę, dodatkowe postacie, może fabułę, która rozwija się do przodu, a nie do tyłu. No, nie jestem pewien, czy to wystarczyłoby, żeby ściągnąć mnie z powrotem. Także prezentuję właśnie perspektywę tego gracza, który no, gdzieś tam się wysypał z tego pociągu w połowie drogi.
Wiesz, bo ja na przykład analizując tą samą sytuację i ja sobie nie wyobrażam, że oni powiedzmy w przeciągu półtorej roku dali radę stworzyć nową grę. Bo ten Overwatch zaczął się sypać powiedzmy dwa lata temu mniej więcej, coś takiego, nie? I powiedzmy ponad rok temu przestało się dziać w grze i w sumie wychodził Jeff, mówił, że tam wiem, że mało się dzieje, ale robimy coś tam w tle, coś zakulisowego, nie możemy jeszcze powiedzieć, ale Wierzcie nam, będzie super, nie? A potem, wiesz, pojawia się tak.
No właśnie. Z Overwatcha chyba najbardziej właśnie lubię oglądać ten filmiki z Jeffem, kiedy on mówi, jak jest fajnie, <laughs> bo po prostu tak najprzyjemniej.
Jeff jest super, gdyby tylko pojawił się co 2 tygodnie, powiedzmy. Ale wiesz, ale potem masz, że niby Jeff mówi, że coś robią zakulisowego, nie?
Tak.
Mówisz, dobra, no zobaczmy, co tam pokażą, nie? Potem wrzucają te grupowanie się, system grupowania się przed meczami, nie? Wyszła porażka, nikt z tego nie korzystał, mimo że wszyscy chcieli w rolach grać, nie?
Mhm.
Później wyszły powtórki. To bajer, ale kurczę, nikt tego nie używa praktycznie, bo sam sobie obejrzysz powtórkę i tyle, nie? Wyszedł workshop, nie? Co tam można sobie edytować mapy troszeczkę.
Myślę, że workshop został słabo rozwiązany.
Wiesz, to jest dla pasjonatów w zasadzie, a i w zasadzie tak ograniczone, że tam nic nie myślałem, że można jakąś ścianę sobie będzie zbudować, czy coś takiego, chociażby klocki postawić, wiesz, jakoś inaczej, nie?
No właśnie, że dadzą po prostu takie narzędzie do jakiegoś tworzenia takich asetów nawet, takie proste aseciki, że postawisz sobie, tu jest budynek, tu jest barierka, fight.
Nawet tego nie ma. No. Ja myślałem, że chociaż będzie, wiesz, że masz ten King's Row, tu sobie dołożę powiedzmy trzy te, tu sobie trzy, na całej długości tych budynków postawię sobie te platformy, na dole sobie wyleję lawę i fight.
Mhm. Właśnie. Coś pokroju na przykład serwerów prywatnych, nieprywatnych w Counter-Strike'u, gdzie tam sobie ludzie po prostu biorą tylko noże i nagle slajdują przez całą planszę w jakichś tam różnych tych parku rozrywki.
A tu miałeś w zasadzie tylko zmianę parę suwaków i to było w zasadzie tyle, nie?
Mm.
I ludzie zaczęli robić te trisy w Overwatchu.
No właśnie.
No mówię, kurde, no to już chyba nie o to chodziło. Ale wiesz, i to też oczywiście się, nie? A na końcu wydali to kolejkowanie w konkretnej roli, nie? I od momentu zapowiedzi to pomysł dzieli ludzi,
Mhm. Znaczy,
praktycznie olbrzymie kolejki DPS-ów. Mówię, jak ja grałem w swoje placementy, jak była ta beta, nie? Czyli wszyscy testowali, nie?
mhm.
Co prawda grałem około pierwszej, zacząłem grać. Zagrałem sobie na DPS-ie. Co mecz czekałem od 7 do 10 minut, żeby zagrać. A przecież ja nie jestem, jestem w tym optymalnym, tym silver, gold, w tym mniej więcej, czyli tam, gdzie jest najwięcej graczy. To powinien łapać dosyć szybko mecze. Od 7 do 10, czyli praktycznie przez tą całą sesję, 1/3 gry siedziałem w kurde w kolejce.
Mhm.
Się uzbierało może z pół godziny. I potem sobie człowiek pomyśli, po co ja siedzę w kolejce, jak mogę odpalić sobie, nie wiem, Apexa czy Counter-Strike'a i od razu iść strzelać.
No właśnie, ja dlatego głównie nie gram też w WoWa tak bardziej na poważnie, bo jak odpaliłem ostatnio, nawet ostatnio kolejkę na instancję typu zwykłą i czekałem 10 minut, w końcu wyszukało mi grupę, ale jeden DPS, oczywiście na pewno ten sam człowiek to się przebija przez wszystkie lata, nie zdążył kliknąć, wywaliło wszystkich z kolejki i wrzuciło na kolejne 10 minut wyszukiwania, to stwierdziłem, okej, mam dość, idę sobie pobić świnki albo wilki czy cokolwiek.
No. Ja pierdzielę. No thank you.
No i widzisz, i w zasadzie masz grę, no wiesz, fajnie jest z jednej strony się tam, wiesz, wchodzę do gry, kolejkuję się jako DPS i będę grał DPS-em. To było akurat dobre, nie? Że grałem jako support, no wiedziałem, że mam konkretną rolę, nikt mi jej nie trzaśnie, nie? Oczywiście będą narzekali, że nie ma heala albo nie ma, kurde, mam złoty damage, DPS, nie? Ale wiesz, ale widziałem, kolejkowałem się pod konkretną rzecz, widziałem, miałem ochotę tym, to dostawałem, co najwyżej ktoś mi jedną postać zabrał, ale miałem 6 albo 7 innych, <laughs> kurczę, bo inne są zablokowane.
No.
Ale to było też to, że wiesz, tą unikalność Overwatcha, że mogłeś w każdej chwili zmienić postać, nie wiem, nie mogę wejść, zmieniam na kurde z supporta na Sombrę, kontestuję, czy kurde symetrę postawię, teleport.
Mhm. Właśnie takie było chyba główne założenie w samym tym.
I zepsuli to. Zepsuli to. Dużo tych porażek się wyszło. Także dla mnie absolutne minimum to możemy być pewni cinematika. Wiesz, w sumie jakoś nigdy nas nie zawiodła, jeśli chodzi o cinematiki, to się z przyjemnością ogląda zawsze, nie? Zawsze.
No cóż, są ładne, ale do niczego nie dążą zwykle.
No tak.
Wiesz, zawsze też była nowa postać, no były się te przecieki, że tym razem może nie będzie tej postaci.
To prawda.
To już nawet no, a w sumie nie sądzę, bo słuchaj, nowi bohaterowie to zawsze najbardziej te ekscytujące update'y były zawsze.
Tym razem damy wam coś ciekawego.
Także nie sądzę, żeby to, no a tak to praktycznie też Overwatch w tej chwili to też jest kompletna niewiadoma i mi się wydaje, że ten BlizzCon dla nich tutaj, dla Overwatcha to jest ostatnia szansa, żeby jeszcze wyskoczyć, bo jak nie dadzą rady, to się ludzie odwrócą, napięcie, cześć Apex, cześć Riot FPS i się może zrobić dla Overwatcha gorąco.
Może i tak.